Więc dzisiaj tytuł wskazuje na temat związany z, z telefonią w branży deweloperskiej, ale tak naprawdę to w każdej branży, która sprzedaje przez telefon, czy odbiera telefony od klientów, a tak, żeby nie, nie, nie o wszystkim mówić, bo tych tematów różnych może być dużo, to skupiamy się na tym aspekcie tak zwanego call trackingu, czyli monitorowania tego, co się dzieje z poszczególnych, na poszczególnych numerach telefonów, które nasza firma wystawia na świat. Więc trochę o oczekiwaniach takich sprzedażowych, o tym, że oczywiście jak już chcemy odbierać telefony, to powinniśmy mieć jakąś infolinię sprzedażową i jak już mamy tą infolinię i zespół i, i marketing, to, to chcemy mieć dane, które można przeanalizować i wyciągnąć wnioski i, i jakieś decyzje podjąć. Zaczynając od branży deweloperskiej, o co chodzi? Chodzi o zwiększenie konwersji leadów, czyli zmniejszenie takich utraconych, no może być zmniejszenie liczby nie, nie utra, utraconych połączeń, ale też chcemy umożliwić pracę z wielu biur czy z wielu lokalizacji, a także w ruchu, bo szczególnie w branży nieruchomości, no to jednak jest ruch jest ważny i duża ilość spotkań, spotkań z klientami i też oddziały czy biura sprzedaży roz, rozproszone, więc to, to nie może być jeden zespół sprzedażowy siedzący w jednym miejscu. No i potem, ponieważ sprzedajemy różne produkty, a w tej branży mówi się różne inwestycje, czyli różne lokalizacje, często w różnych miastach, no to chcemy po prostu wiedzieć, z kim tak naprawdę i o czym, o czym rozmawiamy i w jakiej sprawie do nas klient dzwoni. Jeżeli podamy jeden numer główny firmy, no to mamy dosyć dużo znaków zapytania i sporo, sporo pytań agent musi zadać, żeby się dowiedzieć, o co, o czym tak naprawdę mówimy. No i ten smaczek najciekawszy, czyli jak możemy przeanalizować, które z tych naszych inwestycji, które z tych naszych ofert wzbudzają szczególne zainteresowanie i które z nich wzbudzają zainteresowanie po kampaniach w jakimś określonym medium, czyli w jakimś określonym kanale marketingowym. I ta analiza może być też robiona per dzień, per godzina, bo różne mogą być sytuacje. Możemy obserwować na przykład, jeżeli uruchamiamy jakąś kampanię medialną o, o godzinie X, to możemy też zobaczyć, jak to wpływa na, na to, co się dzieje w kanale telefonicznym. No i chcemy, chcemy to wiedzieć, tak? Nie chcemy odpytywać agentów, co tam, co tam się stało, tylko chcemy mieć to, to czarno na białym. Więc takie są, takie są motywacje, które wiążą się z, z dyskusją tego narzędzia, które możemy nazwać channel tracker albo call tracker. To, to funkcjonuje na rynku w branży pod takimi sloganami. No, z drugiej strony możemy też sobie zadać pytanie, no dobra, ale o, o co to wszystko i, Kto w ogóle dzisiaj sprzedaje przez telefon? Tak naprawdę to są firmy, które potrzebują spotkania, żeby do, dopiąć transakcji. Czyli mówimy o takich trochę poważniejszych tematach, stąd też ta branża deweloperska jest wymieniona, ale są też inne branże, które po prostu wiedzą, że żeby transakcję z klientem doprowadzić do końca, potrzebne jest spotkanie. Więc takie firmy dbają o to, żeby jednak odbo-, od-, rozmowa telefoniczna z klientem była tym, tym pierwszym punktem styku, a nie jakiś czat czy, czy wymiana maili. Więc klik, firmy robią wszystko, żeby z-, doprowadzić do, do rozmowy telefonicznej, co my lubimy, bo to jest nasz branżowy konik. W związku z tym takie firmy publikują, rozpowszechniają numer telefonu do działu sprzedaży, organizują taki zespół sprzedażowy, żeby były tam jakieś procedury, żeby było wiadomo kto, co i kiedy i w, i w jaki sposób te telefony klientów są obsługiwane. No i jak już mamy to zorganizowane, to, to chcemy mieć jakieś promocje. Promujemy kampanie marketingowe, promujemy te numery, czy ten numer telefonu, który został opublikowany jako kanał wejściowy do, do działu sprzedaży. No i potem następuje też ten etap wspomniany wcześniej, jakiejś analizy, wyciągania wniosków i czy, czy reorganizacji zespołu, czy, czy zmiany w, w strategiach marketingowych. Więc to jest typowy przykład, jak telefon nie chce się przestarzeć tak mocno. No i tych kanałów marketingowych to możemy wymyślić sporo. Tak? Oczywiście strona internetowa, ale mogą to być tak zwane landing page, czyli dedykowane strony internetowe do, do jakiejś kampanii czy do poszczególnych inwestycji. No, mailing, ulotki, prasa, jest, jest tego dużo i, i no pytanie będzie takie dosyć ważne, no jak to wszystko analizować, skoro tego jest, skoro jest tak, tak, tak dużo, nie jest, nie będzie to takie, nie będzie to takie proste, nawet jeżeli mówimy tylko o analizie samej telefonii, nie mówiąc już o jeszcze dodaniu innych zdarzeń, które, które się w biznesie dzieją, typu nie wiem, skuteczność spotkań i tak dalej. Ale powiedzmy, skupmy się na telefonii, to też wygląda jako dosyć duże wyzwanie. Do, te, do tego pytania wrócimy. Zacznijmy od, od tego, co, co zrobiliśmy, tak? Więc jeżeli chcemy obsługiwać telefonicznie klientów, to, no to po, po, potrzebny nam jest zespół sprzedażowy i jakaś, jakieś oprzyrządowanie tego zespołu sprzedażowego. I jeżeli skorzystamy z takiego pomysłu, który wiąże się z możliwościami telefonii wirtualnej, to, to możemy zbudować takie rozproszone contact center, czy sales center nawet. Czyli nagle w firmie, chociażby porównując do, do obsługi za pomocą telefonów komórkowych. No, jeżeli mamy zespół handlowców i telefony komórkowe, no to jednak musimy promować każdy kontakt indywidualny z, z tym telefonem komórkowym, co no, będzie miało y, sporo ograniczeń, jeśli chodzi o jakieś większe biznesy i, i intensywniejsze kampanie. Dopóki to są jakieś pojedyncze telefony dziennie, no to nie ma oczywiście żadnego problemu i wiele branż tak funkcjonuje, ale jeżeli mamy dużo kampanii, dużo telefonów, no to indywidualne będą nam ograniczały. Tutaj możemy dzięki VoIP-om, wirtualnym rozwiązaniom, możemy zbudować jeden zespół, który może pracować w dowolnym miejscu, w dowolnej porze, indywidualnie wybranej porze, a to już system będzie decydował o tym, kto ma odbierać połączenie i zadba o tak zwaną odbieralność, czyli to, żeby nie było połączeń utraconych, żeby one gdzieś tam nie ginęły przez przypadkowe rozłączenie ze strony agenta. Z kolei agent może uzyskać informację, z jakiego kanału marketingowego czy jakiej inwestycji dotyczy, dotyczy połączon-, przychodzące połączenie, zanim jeszcze je, je roz-, rozpocznie. No i taki rozproszony contact center pozwoli nam raportować statystyki i zbierać statystyki całego zespołu i całej, całej firmy. Taki agent może też korzystać z dowolnej końcówki. To jest nasza mantra związana z NFON Cloudia. Może to być, jeżeli pracujemy przy komputerze, może być to softphone komputerowy, może to być telefon przenośny czy, czy biurkowy, zależnie od po prostu uznania i preferencji, no ale może też być smartfon, tak? Czyli możemy spokojnie pracować poza biurem i odbierać telefony na smartfonie. To ostatnio właśnie miałem też taką dyskusję w, w tym, w tym temacie, a bo tutaj nasi handlowcy są w terenie i mają komórki i oni chcą koniecznie mieć przekierowane połączenia na komórki, bo tak jest po prostu lepiej. No okazuje się, że nie do końca jest tak, tak lepiej, bo pojawiają się różne ograniczenia, w szczególności nie można zupełnie kontrolować tych połączeń, których agent, handlowiec nie odebrał, tylko gdzieś zostały utracone, a to, że na smartfonie jest zainstalowana aplikacja, to daje jeszcze kolejny bonus, bo wtedy bardzo ładnie odróżniamy połączenia bezpośrednio na telefon komórkowy, bo to od razu widać w smartfonie, czy, czy odbieramy połączenie z Cloudia, czy odbieramy połączenie komórkowe. Bardzo ładnie widać, skąd połączenie przychodzi, czyli, czyli handlowiec, agent wie, że tutaj dzwoni klient, już, który już go zna, bo dzwoni do niego na komórkę, tak? Czyli mam tutaj kogoś, z kim jestem e, zaprzyjaźniony, w cudzysłowie. Odróżni to od sytuacji, kiedy dzwoni klient nieznany, dzwoni na infolinię handlową i trafia do mnie z dystrybucji e, połączeń i wtedy odbieram połączenia tego klienta na aplikacji Klaudia. No i też przy okazji wiem, że firma monitoruje te połączenia na aplikacji Klaudia, będzie mierzyć statystyki, być może będzie mierzyć moje performance, więc to, to jakby jasno mówi, że tutaj jest ta część taka super profesjonalna, a, a rozmowa komórkowa to jest ta moja indywidualna i być może też to jest jakaś prywatna rozmowa, tak? Ale to łatwo, łatwo. Więc jak już mamy zespół, mamy kampanię, mamy billboardy, to pomoże nam call tracker, żeby to wszystko przeanalizować. I tak naprawdę smaczek polega na tym, żeby przyczepić wirtualne numery telefonów zindywidualizowane do poszczególnych obiektów sprzedażowych, czyli do inwestycji, do kanałów marketingowych i też może nawet oddzielne do, do kampanii. Czyli możemy odróżnić co, gdzie, jak sprzedajemy i jak to reklamujemy. Czyli jeden, jeden, jedna inwestycja deweloperska reklamowana w telewizji, czy na billboardzie, czy, czy online, będzie miała różny telefon, różny numer telefonu do tego, żeby na nią jakby zadzwonić w jej sprawie, w zależności od tego, w jakim kanale, w jakim kanale to promujemy, co nam po prostu potem pozwoli zebrać statystyki i porównać, ilu mieliśmy klientów, którzy zgłosili się do nas, ponieważ znaleźli nas online, a ilu mamy pozyskanych z mailingu. Takie połączenia kierujemy do naszego jednego wspólnego Sales Center i mimo tego, że to jest jedno wspólne Sales Center, każdy agent może odebrać każde połączenie, to będziemy mogli analizować statystyki i wyciągać, wyciągać wnioski z tego, co, co zaszło. Jak te statystyki mogą wyglądać? Oczywiście najciekawsze są tak zwane statystyki historyczne, tak, czyli no, ale z kolei nudniejsze, bo, bo to jakiś Excel, jakieś tabelki, jakieś, jakieś liczby, ale takie podsumowania w jakimś zadanym okresie czasu to jest to, co najbardziej tutaj będzie przydatne. Ale możemy też sobie wyobrazić, żeby tak zrozumieć, jak to, jak to może działać, możemy taki podgląd live w postaci tak zwanego wallboardu skonstruować. Podgląd live, czyli to, co dzieje się w dniu dzisiejszym. I tutaj mam taki przykładowy obrazek skonstruowany przeze mnie, który po prostu mówi nam, ok, mamy jakieś wybrane kanały marketingowe, które, które w danym momencie postanowiliśmy u, u, używać i zbieramy statystyki dnia dzisiejszego dotyczące właśnie tych konkretnych kanałów marketingowych. Jak to zbieramy? Ano tak jak wspomniałem, każdy kanał marketingowy ma swój własny numer telefonu. No, kierunkowy sugeruje, że to jest na przykład inwestycja trójmiejska. Tak? Czyli tutaj już widzimy, że Tych numerów telefonów w rzeczywistości może być dużo, dużo więcej. Dużo, dużo więcej obiektów sprzedażowych. Wtedy to będzie trudne, żeby wszystko na jednym wallboardzie pokazać, ale ciągle będzie można na przykład zrobić taki wspólny wallboard, który billboardy zna-, pokazuje nam skuteczność kampanii kanału billboard dla wszystkich inwestycji. Tak, wtedy to może być ciągle jeden, jeden wallboard. Poza tym no, pozostaje nam ta analiza właśnie bardziej tabelaryczna, Excelowa. No ale tutaj jak, jako przykład, tak jak powiedziałem, jeden, jedna inwestycja i przek-, przekrój przez, przez kanały marketingowe i w danej chwili możemy zobaczyć, ok, dzisiaj mieliśmy siedmiu klientów, niestety trzech, trzech utraciliśmy. Możemy też zobaczyć, w jakich kanałach ich utraciliśmy, o właśnie tutaj. A tutaj mieliśmy przekrój przez, przez skuteczność naszych kampanii, czyli il, ile leadów tak naprawdę, ile prób kontaktu z nami było w poszczególnych, jako, jako rezultat poszczególnych kampanii marketingowych. No i tych statystyk może być więcej, no można też to tabelarycznie zobaczyć na przykład, tak, i jeszcze się dowiedzieć, jak długo klienci czekali na, na, na podjęcie połączenia, czyli jak nasz zespół tak naprawdę pracuje energicznie, jak, jak, jak szybko odbieramy połączenia i na przykład jak długo te konwersacje trwają. No takie krótkie to raczej nie byłyby mile widziane w dziale sprzedażowym. Widać, że to test. Proste, proste rozwiązania, ale, ale można też właśnie przejść już do głębszej, głębszej analizy. Można mieć tabelę, która po prostu pokazuje nam wszystko, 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 tak? Czyli wszystkie kanały pomnożone przez wszystkie inwestycje, przez wszystkie lokalizacje i analizować podobne, podobne współczynniki, tak, co do długości połączeń, ilości połączeń odebranych, utraconych. Możemy analizować już konkretnie na liczbach szybkość odbierania połączeń, co może sugerować w jakimś danym konkretnym momencie konieczność, konieczność powiększenia zespołu handlowego. I możemy też analizować, tutaj może jest skromna tabelka, ale możemy też analizować oczywiście performance naszych poszczególnych agentów i zobaczyć, kto, kto ma największą skuteczność, szczególnie jeżeli połączymy wynik, odbieralność, czyli liczbę połączeń zrealizowanych rozmów, takich sensownych, poszczególnego agenta z ich wynikami potem sprzedażowymi. Jeżeli to, to skorelujemy, to, to mamy już dosyć ciekawy obraz na temat tego, jak nasz zespół sprzedażowy działa. I stąd te tabelki są przydatne, bo można połączyć dane z różnych, z różnych źródeł, na przykład z systemu C R M, który mówi nam o samej skuteczności sprzedażowej, z, z danymi takimi z kampanii telefonicznych, z call, call trackera.
No i też możemy, chociażby w wielu firmach to jest taki początkowy, trudny element, to jest to, że mamy leady, mamy połączenia przychodzące od klientów, a nie mamy tych leadów w naszym systemie C R M, tak? Czyli handlowcy sobie je tam gdzieś na boku albo zapomnieli o nich, albo uznali, że nie są warte, warte rejestracji. I zwykle no, pierwsze miesiące takiej, takiej pracy z nowym zespołem handlowym to jest, to jest walka o to, żeby wszystkie leady były w systemie. I tu bardzo ładnie można to porównać, tak, jeżeli mamy, mamy zrealizowane połączenia, wiemy, ile dany agent zrealizował połączeń, a potem możemy zobaczyć, ile w tym samym czasie wprowadził nam nowych leadów do, do systemu, do, do ich realizacji. No i bardzo ładnie to wszystko wtedy zaczyna, zaczyna grać. Jesteśmy pewni, że nic nam z tak zwanego lejka nie wycieka bokiem. Spróbujmy zrobić to live. Do tego użyjemy narzędzia, które się nazywa nmonitoring. Czyli trzeba się do niego zalogować. Jak się do niego zalogujemy, to klikam, żeby było widać, że to jest, że to jest live i, i, i że to żyje. Więc nmonitoring. Oczywiście mogą tu być różnego typu raporty, właśnie takie tabelaryczne, do których pewnie za chwilę wrócimy, ale mamy też ten nasz wallboard w nieco, w nieco zmodyfikowanej postaci, ale pokazujący to samo. Tak, czyli mamy kanały marketingowe, poszczególne, podsumowanie tabelaryczne i podsumowanie całościowe, ile mamy połączeń w danej chwili czekających na odebranie przez naszych agentów, ile mamy połączeń w ogóle dzisiaj zrealizowanych, a ile z tych zrealizowanych było połączeń utraconych. I to, i to jest narzędzie, narzędzie, narzędzie. I można obserwować sobie to, to, co się dzieje. Miało być na żywo, ale nie jest na żywo. Świeżmy to. Tak zwana złośliwość przedmiotów martwych. Ech, tak, mamy, mamy połączenie, które jest na żywo. Widać, że mamy czekającego klienta, który za chwilę zamieni się w klienta, który, który z nami rozmawia. Jest rozmowa bieżąca i zaraz statystyka nam się poprawiła, skoczył licznik, czyli rozmowa została zakończona w kanale, która przychodziła z kanału mailingowego. Ten obrazek no oczywiście nie jest po to, żebyśmy dzisiaj wyciągnęli z niego jakieś wnioski, tylko jest to po prostu przykład tego, że to rzeczywiście może, może funkcjonować, jeżeli stworzymy sobie taki system, w którym mamy Różne numery telefonów, a to nie jest dzisiaj żaden problem, żeby sobie przydzielić do, nawet w różnych strefach numeracyjnych numery telefonu i, i, i kierować się do, do zespołu handlowego i do narzędzia, narzędzia analitycznego. Można sobie zadać pytanie, dobra, a komórki, chcę mieć komórki, no można mieć też komórki, ale trzeba by je po prostu przeforwardować na te, na te numery, numery telefonów. Zasadniczo używamy telefonów stacjonarnych, rekomendujemy telefonię stacjonarną ze względu na to, że możemy spokojnie kolejkować połączenia i zarządzić większym, większym ruchem. Jeżeli wyjdziemy z widoku dnia dzisiejszego, możemy zawsze wejść do takiego przykładowego raportu, który pokaże nam to samo, ale, ale właśnie w przekroju połączeń odebranych, połączeń nieodebranych, czyli możemy na przykład zobaczyć sobie, jak nasi agenci pracowali. Możemy zobaczyć odbieralność tych połączeń, czyli w jakim czasie. To wygląda nieźle, trzydzieści sekund. Zupełnie przyzwoity wynik, w ciągu trzydziestu sekund wszystkie połączenia były odebrane. No i przechodzimy do tego, co, co najważniejsze, jak nasze kanały skuteczne są. Więc taki nawet już, już to już jest, można powiedzieć, menadżerski wykresik, który się nadaje do wklejenia do PowerPointa, tak żeby pokazać, ok, w naszej kampanii w określonym, w określonym czasie tak to wygląda. I mamy tu dwa kanały, które przodują w generowaniu nowych leadów. No i możemy też zobaczyć w przypadku nieodebranych jasna informacja, kto dzwonił, ile czekał i kto rozłączył. I na jaki kanał. No, kanał od kuchni. Jak to może wyglądać w, w systemie, w systemie telefonicznym? To nie musi być wcale, wcale skomplikowane. Jednym z wariantów jest to, że każdy kanał ma, ma swoją kolejkę. Tak to zrobiliśmy dla potrzeb tej, tego demo, ale to równie dobrze może być jedna, jeden, jedna kolejka tak naprawdę wspólna dla, dla wszystkich handlowców i, i dla wszystkich kanałów. No bo jakiś z kanałów kilkadziesiąt albo kilkaset, to raczej kolejek ręcznie nie będziemy robić w takich ilościach. A te dane statystyczne też są dostępne, mimo tego, że to jest będzie wszystko zebrane przez jedną kolejkę. Jak taka jedna kolejka wygląda? Załóżmy, że chcemy obsłużyć kanał, kanał W W W. No to kanał W W W ma swoją, swoją nazwę, ma swój przypisany numer telefonu i tutaj możemy, skąd on się wziął, no on, on się bierze z, z dostępnych numerów telefonu w naszej centrali, gdzie wybieramy sobie też końcówkę. Wybieramy końcówkę i tak naprawdę decydujemy, jaki zespół agentów odbiera połączenia z tego, z tego kanału. I to jest, to jest, tak, to jest koniec konfiguracji.
Jeżeli jeszcze możemy się, tutaj jest taka ciekawa, no to, to w ogóle przy kolejkach jest, jest ciekawa funkcja, to której warto pamiętać czasami, że nie każdy klient dzwoniąc do nas chce wiedzieć, że się dodzwania do infolinii. Wtedy warto jest tutaj zmienić tą opcję z, z dzwonka domyślnego na dzwonek typu dzwonek. Tak? Wtedy mimo tego, że klient będzie czekał w kolejce do, do, na połączenie, to nie będzie słyszał, że to jest sygnał kolejkowania, tylko po prostu będzie sygnał dzwonienia, tak jakby się dodzwaniał do, do konkretnej osoby. Więc w, w, bardzo często jest to, jest to przyjemne, żeby nie, nie zniechęcać klientów, że a, ja znowu trafiłem do jakiegoś call center, to nie chcę tam z nimi rozmawiać. Nie. Po wymianie tej opcji na dzwonek będzie ciągle wrażenie, że dodzwaniamy się do konkretnej osoby, bo tak w rzeczywistości jest. Na koniec system połączy nas z konkretną, z konkretną osobą po, po czasie oczekiwania. Także widać, że sama jakby technika call trackera nie, nie jest zbyt, zbyt zaawansowana. Tutaj wykorzystujemy po prostu istniejące możliwości systemu wirtualnego. Musimy tylko zdecydować sobie na temat tego, jaki mamy plan, plan numerów i je rozpowszechnić. Tak, czyli jaki konkretny numer odpowiada jakiemu konkretnemu kanałowi do monitorowania, no i definiujemy swój zespół sprzedażowy i tak naprawdę po uruchomieniu narzędzia monitorowania mamy dostęp do wszystkich statystyk. Czas na podsumowanie. Jak się to wszystko pozbiera, to mamy mniej utraconych leadów, bo możemy rzeczywiście, chociażby możemy oddzwonić, tak, na te, na te, które są nieutracone, bo taką informację też, też mieliśmy, ale możemy też lepiej skroić liczbę aktywnych agentów w takich krytycznych porach dnia, czy wtedy, kiedy rozpoczynamy jakieś intensywne kampanie. Jeżeli wiemy, jak nasze kanały marketingowe działają, które generują lepsze leady, no to możemy też połączyć to ze sposobem dystrybucji budżetu marketingowego. Tak? To, to jest bardzo cenna informacja, żeby to często jest tak, że kanał, ten, ten najlepszy nasz kanał marketingowy wcale nie jest najdroższy. Wydajemy dużo pieniędzy na kanał, który nie, niewiele przynosi sprzedaży, a, a kanał, który przynosi sprzedaż, jest może marketingowo niedopieszczony. Mamy też statystyki zespołów, więc możemy łatwiej zarządzać K P I-ami czy nawet wynagrodzeniami zespołu sprzedażowego, kiedy zbieramy informacje o tym, co się, co się dzieje, jakie są statystyki. No i też na koniec jest to optymalizacja, tak? Czyli żeby, jeżeli zrobimy taki jeden rozproszony zespół sprzedażowy z dobrym monitorowaniem, to, to mamy, potrzebujemy mniej agentów tak naprawdę, żeby nam wszystko działało zgodnie z, z oczekiwaniami, albo inaczej dajemy agentom więcej czasu na, na bezpośredni kontakt i spotkania z klientami. Także dziękuję uprzejmie za dzień dzisiejszy.